Hello and welcome in next episode in Budujemy w Minecraft. In this episode we will build Forge? For... Chyba Forge. Nie, nie pamiętam. E, nie zastanawiam się nad tym jeszcze. Kuźnia. E, w dzisiejszym odcinku budujemy kuźnię. Chyba Forge. Nie wiem. E, kochani, w tym odcinku budujemy kuźnię. W ogóle witajcie w tym odcinku, tam młodsi, którzy nie zrozumieli, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Budujemy Minecraft. W dzisiejszym odcinku zbudujemy kuźnię. Dosyć ważną e, w średniowiecznych czasach. Tak, nie zbudowałem jeszcze kościoła, wiem, ale zbuduję. Spokojnie, mamy czas. Czy wy chcecie uciec przez tą szparkę? Nie uda wam się. Okej, kochani, budujemy tą naszą kuźnię. Oczywiście timelapsik, czy tam przyspieszenie tempa, kto, jak to woli to nazywać. W trakcie postaram się kilka zrobić komentarzy odnośnie tej budowli. No i na koniec oczywiście komentarz podsumowujący oraz pokazujący dokładne szczegóły tej budowli, czyli naszej kuźni. Ja lecę z koksem i życzę miłego oglądania. Postanowiłem też nie tak bardzo przyspieszyć tego materiału, żebyście wszystko pięknie widzieli. Tu jest ta seria jest właśnie bardziej no, pod stronę budownictwa y, skierowaną, więc nie mogę tego tak szybko już tak zlewać. Więc y, będą troszkę dłuższe te y, całe budowania. Ale mam nadzieję, że będzie to dosyć ciekawe. Więc to wszystko. Ja lecę, zabieram się za kuźnię, a wy oglądajcie. No.
Dobra, teraz troszeczkę żywsza muzyka. Lecimy dalej.
When everybody's stealing by dawn of a new day, dawn of a new day. When I forget everything around me that I say, around me that I say, God save the D J. God save the D J. God save the D J.
When everybody's still there by dawn of a new day, dawn of a new day. When I forget everything around me, then I say, around me, then I say, God save the D J. God save the D J. When everybody's still there by dawn of a new day, dawn of a new day. When I forget everything around me, then I say, around me, then I say, God save the D J. God save the D J. God save the D J.
Everything around me, then I say, around me, then I say.
God save the D J. When everybody's still up by dawn of a new day, dawn of a new day. When I forget everything around me, that I say, around me, that I say. When everybody's still up by dawn of a new day, dawn of a new day. When I forget everything around me, that I say, around me, that I say. God save the D J. God save the D J. God save the D J.
Press record, but only when the good times are rolling. Not when you are lonely. If then erase and rewind. Press record, but only when the good times are rolling. Not when you are lonely. If then erase and rewind. Erase and rewind. Press record, but only when the good times are rolling. Not when you are lonely. If then erase and rewind. Erase and rewind.
Holy shit! Pieprzona lawa. Nie.
No to od nowa. Here we go! Fuck yeah! Kochani, jak widzicie, musiałem się troszeczkę napracować, wreszcie to zrobiłem, aż mi ulżyło z serca, ponieważ ten pieprzony piec spalił mi wszystko wcześniej. No cóż, musiałem to przeżyć, wybudować ponownie. Nawet był to plus, ponieważ ulepszyłem to, co sam zbudowałem wcześniej. Więc jak widzicie, jest wszystko, moim zdaniem, o wiele lepiej to wszystko wygląda niż wcześniej się zapowiadało. E, więc to, że się spaliło, to był nawet chyba plus. E, jak sami, sami, jak sami widzieliście wcześniej. W każdym razie, teraz sobie obejdziemy to wszystko szczegółowo. E, no i, no i to tyle będzie w tym odcinku. Jak widzicie, domek już y, z leksza masywnie się prezentuje, ponieważ jest to taki, wiecie, domek z jajem, domek kowala, czy tam, czy tam ten domek ziomka od kuźni i tak dalej. E, połączony z warsztatem, co jest fajnym motywem moim zdaniem. Motywem, tak, motywem moim zdaniem. E, czyli warsztat połączony z tym pięknym domkiem e, mieszkalnym. No i oczywiście na boku już tym razem pieprzona lawa, która spaliła mi wtedy cały domek. Cały, dosłownie całe, szczątki zostały. Sami widzieliście, no. Mm. To wszystko stało się w ogóle poza grą. Zapisałem mapkę, wyszedłem sobie, w, wlazłem ponownie, żeby sobie pograć, a tutaj patrzę, dup, wszystko rozwalone, jeszcze się pali. A nie wiem, chyba po prostu gra toczy się dalej, mimo to, że zapisaliśmy coś. Tu mi brakuje czegoś. Nie wiem, czy specjalnie, chyba niespecjalnie. To może usunie to w ogóle. Kupa. Czekajcie, szybko to naprawimy. E, ogólnie rzecz biorąc, domek się kuźnia. Bardzo ładnie się prezentuje. Nie jest moim zdaniem tak źle, jak mi się wcześniej wydawało. E, jakoś to w, jakoś, w jakiś sposób naprawiłem. I bardzo ładnie to wszystko wygląda moim zdaniem. E, co prawda, mm, brakuje kilku rzeczy, ale o tym wspomnę na koniec. Wejdźmy może do, pierwsze do domku mieszkalnego. Jak widzicie, wchodzimy. Tego już nie nagrywałem, nie chciało mi się. E, zwykły chest tutaj, e, mały design, stolik, taki nie za bogaty domek e, ziomka od kuźni, czy tam kowala. Mm, tutaj już książki, jakieś ławeczki. E, sorki. Wybaczcie tą wpadkę. Ups. Rozwaliłem szkła! Fuck! Okej. Okay. No i tutaj sobie ten kowal śpi razem ze swoją ukochaną żoną, którą... Um, nieważne. Eee, nieważne. Tutaj jest <laughs> piękny e, balkonik z widokiem na miasto, którego jeszcze tutaj nie ma. Do końca nie ma. Już tu wszystko powstaje powoli. No i bardzo ładnie się to prezentuje, powiem szczerze. E, N P C wystawię dopiero, gdy będzie to miasto gotowe. Tu już są, sobie chodzą, bo tu jest ogrodzenie. Więc sobie dreptają. Jeden jest uwięziony, trudno, ciężki żywot. No i moim zdaniem kowal ma bardzo ładny i ciekawy dom. Wchodzimy do środka z powrotem i przechodzimy do, do części warsztatu.
Tędy, tak, kowal musi mieć szybki dostęp do warsztatu, gdyby jakiś klient szybko chciał jakiś miecz albo coś. I tu, w tym miejscu będzie stało kowadło, które jest w następnej wersji Minecrafta, czyli jeden cztery, którego jeszcze nie update'owałem, ponieważ, i tu się, no tylko może dokończmy jeszcze do końca tą budowlę pieprzoną, a dopiero potem wam powiem co i jak. No więc tak, są tu piece, się palą ładnie, e, złoża, surowce i tak dalej, żeby tak pokazać, że to wiecie, że tu jest tak wszystko robione. Chesty, guziczki dla designu, no i ten pieprzony piec, już z daleka, żeby nie podpalił muru przypadkiem, e, dlatego jest też gru-, grubo to zrobione z tyłu, e, nie powinno nic już podpalić. No i ładny, ładny, no dymek niby, nie? To są pajęczyny oczywiście. Mm, o, moim zdaniem kuźnia się pięknie prezentuje, jest bardzo ładna i wydaje mi się, że jest mega. E, kochani, mm, od kolejnego odcinka będzie mała, że tak powiem, postaram się to stworzyć, nie wiem czy, to, czy tego dokonam, więc na razie nic nie obiecuję, ale postaram się mm, zrobić z tego wszystkiego mm, texturpack, że tak powiem, wywalić i zrobić default, e, po to, by nie mieć problemu z tymi update'ami, ponieważ ten e, texturpack nie wiem w jakim stanie będzie na, po update'cie, ponieważ e, update na jeden trzy e, był e, tragiczny, więc zostałem, zostałem, zostawiłem, zostawiłem sobie tego texturpacka na jeden dwa pięć z małymi brakami. Natomiast jeden cztery już jest, już ma wiele fajnych zastosowań, takich jak właśnie kowadło na przykład. Dobrze mówię? Chyba kowadło, nie? Tak to się mówi. No taki klocek, który pozwala ulepszać itemki. Znaczy nie ulepszać, tylko e, naprawiać. Więc będzie to bardzo pasowało do tego motywu. E, kochani, to wszystko. Mam nadzieję, że mi się uda zrobić to z tym teksturpackiem. Jeśli nie, to trudno. E, więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. E, wybaczcie, że tak późno się pojawi, nie miałem po prostu motywacji, by to stworzyć. E, z pewnością łapki w górę, komentarze bardzo e, pomogą mi z motywacją do tych odcinków. E, więc nie zapominajcie o tym, bo to jest bardzo ważne, jeśli chodzi o motywację. Więc naprawdę dziękuję bardzo wam, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć! Sweet.